Dobra, kaj tyn kurwa Josh poszoł? Kurwa, duchy ôtwiyrajōm drzwi.
Słyszałaś?
To był Josh!
To było z kuchni.
Josh!
Josh! Idziemy, trzymaj się! Ashley!
Kurwa mać!
Ash, co się dzieje? Ashley!
No wejdź z bara w to!
Cie.
Co tu sie ôdkurwiŏ?
Ash? Ash!
Leży. O kurwa! Klaun z Koszalina serio prziszoł.
Klaun.
Przijeboł mu.
Jo.
Jej też.
A w końcu widzimy go.
Ale to niy je tyn z lasu. Cześć, Zakolak.
No, skrzywił jej Zaczęła już nie.
Niechęć. Niechęć. Wycisz, kurwa, tyn jebany telefōn. 7 godzin do świtu. O! Gōnimy ze strzelbōm.
O mój Boże! Jess!
Gonisz tą ofiarę, dobra. Ja, ale to jebana spierdala.
Skrót. Jebać. Lecymy, kurwa, bo trzeba tego zastrzelić, tego chuja. Kurwa, nie
Jess! Jess! Jessica! Jessica! Jess! Nie!
Kurwa, czemu niy widzã tego moba jebana? Zeskocz, kurwa, lecymy.
Chuja! Kurwa, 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 kurwa!
Myślałem, że go zabiję.
<laughs> Ja pierdolę. Trzeba to jak najszybciej, kurwa. Ja pierdolę, ale szybkie te eventy teraz.
Długo.
Ledwo co, chłopie, zdążam.
No właśnie widzę.
Szybko trzeba zapierdalać. Kurwa!
Kurwa.
Guzik sobie kliknąłem. Trzeba się skupić. No spierdoli mnie ten mob.
Skrót.
Ryzykuj.
Zapierdolmy skrótem.
Dajesz, dajesz! Jessica!
Kurwa, umarła.
Mówiłem, że zlekła.
Jess! Wszystko okej?
Ty żyje.
Ja pierdolę.
Kurwa, mistrz. Chyba go nie trafiłem, no bo ona, nie wiem, czy ona kurwa nie żyje już chyba. Nie, no co ty. Pierdolni, dobra. Nie działo.
Dawaj, dawaj, kurwa, słowo! Musi się udać!
Ty, a to nie jest ten pojeb z lasu?
Chuj wie.
Co to za miejsce? Cholera, nie.
Oho.
Kurwa, ja bym się tak samemu bał.
No nie mogę tego. A, bo to za śladami krwi, stary. O kurde. O, co to? Leży ciało to jest czyjeś? Nie będę wiedział.
Co to ma być?
A się zesrałem.
Kto to tu postawił?
Kurwa, ty. Jest jakieś pojebane. A to ta świnia.
Ach, cholera.
Ja pierdolę.
Chris, jesteś tam?
Tu jest jakiś drugi.
Dziękuję, że dołączyliście.
Josh, obudź się!
Przeprowadzimy dziś mały eksperyment. Rodzaj Aby się powiódł, Będę potrzebował współpracy obu obiektów testowych.
Kurwa. Ej, to jak piła.
Joshuy i Ashley.
Że co?
O mój Boże!
Ale będziemy potrzebowali jeszcze jednego uczestnika, żeby pomógł zdecydować, który z obiektów przeżyje, a który nie.
O kurwa.
Ja pierdolę.
O Boże, o Boże, Chris! Wyciągnij nas stąd!
Proszę, proszę zebranych o spokój. Reguły są proste. Christopherze, dokładnie na wprost ciebie znajduje się dźwignia. Musisz tylko wybrać, kogo chcesz ocalić.
Oho.
Błagam! To się nie dzieje! O Boże, o Boże, tak nie można!
Okej, wszystko będzie w porządku. Wyjdziemy z tego. O, stary, człowieku, nic nie rób, trzeba to przemyśleć.
Ja nie chcę tutaj umierać!
Chodź, chodź, dajcie mi chwilę. Dajcie się skupić.
Albo zobacz, co, bo nie!
Ashley, wyciągnę cię stąd, nie pozwolę ci zginąć!
O, dziękuję.
Błagam, nie!
To jest jakiś obłęd! Szaleństwo!
O, nic nie robię.
Chcę się obudzić! Chris, błagam! Powiedz, że to się nie dzieje!
Nie wiem, co mam robić.
Ziom! Tyle przeżyliśmy, nie możesz! Proszę cię, nie chcę tak umierać!
Chris, błagam! Boję się! Nie pozwól nas tutaj
Kurwa, obaj umrą chyba.
Przy każdej okazji, ale Stary, przysięgam.
No właśnie widzę. Dobra, dawaj tą dźwignię.
Widzę, że postanowiłeś ocalić Ashley.
Ja pierdolę.
Kurwa, nic nie kliknąłem.
Nie, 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 nie! Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi, słyszysz? Przyjaciółmi!
Stary, przepraszam.
Czemu mi to robisz?
Szaleństwo!
Nie!
Przestań, nie możesz tego zrobić!
Zrobiłem!
O kurwa.
Wyciągnij nas stąd!
Minus 4.
Nie, nie patrz, Ashley! Nie.
Obstawiam, że Ashley umrze też.
Chris, powiedz, że nic mu nie jest, błagam!
Co? 5 postaci nam zostało już?
Chris, co się stało?
No co z Joshem?
Nie, jeszcze to się kąpię. 6.
O czym ty mówisz?
Psychol?
O mój Boże, musimy się stąd wynosić.
Bo oni nie wiedzą o tym.
To była piła. Miał przeżyć on albo Ashley.
O Boże!
Przecięła go i wypluła mu wszystkie flaki.
Jest coraz kurwa gorzej. Siema za kolak. Ale zjebałem, nie?
Jak długo jeszcze planujesz przeciągać tę całą swoją żałosną szopkę?
Do skutku do skutku. Wkurw go.
Napluję mu w ryj.
Musimy...
Wierzysz, że jestem
Wejdźmy mu na mental, kurwa.
Oho.
Nie istniejesz, kurwa.
I właśnie to jest cały twój problem. Czy potrafisz Odróżnić rzeczywistość od fikcji? Nie sądzę.
Strach. 6 godzin do świtu.
Strach, ja pierdolę.
Bardzo niedobrze.
A to już się rozkręca i to strasznie.
Pierwsza 3. To jest chyba ten pojeb z lasu, nie?
Cholera.
Ja nie wiem.
No dobra. Zobaczmy, co tu mamy.
Wyją kurwa te?